Ze mną Przemysław Opalach, witaj Przemek.
Witam.
Przemek, wielkie gratulacje wygranego pojedynku. Czym zaskoczył cię rywal?
Nie, zaskoczył, najpierw dziękuję ślicznie. Zaskoczył naprawdę w pierwszej rundzie, no ja myślałem, <laughs> nie, nie myślałem, że zacznie tak atakować i jeszcze tak mocno bić. Naprawdę w tej prawej ręce miał taką petardę. No i to mnie trochę zaskoczyło.
Trzecia runda, ciosy na dół i po walce.
Bo, bo tak, dobrze, że było po walce, bo też ja, bo miałem tylko okres prawie półtora tygodnia przygotowania. Też już kondycyjnie, już w trzeciej rundzie wyczułem zmęczenie, dlatego starałem się to szybko zakończyć.
A gdzie i z kim przygotowywałeś się do tego pojedynku?
Tak jak dowiedziałem się, co chcę teraz też podziękować tutaj e, trenerowi Migaczewie i panu Jarku Kołkowskiemu, że mogłem w ogóle udział brać w tej gali. A przygotowałem się w Olsztynie z moim trenerem Majew, Markiem Majewskim. No ale tak jak mówię, mieliśmy półtora tygodnia, tak to byłem w e, fazie siłowej, dlatego no dobrze, że tak wyszło.
A z kim sparowałeś?
E, Sparingi to, <laughs> co można powiedzieć, sparingi, no to swoimi chłopakami z e, klubu Wilki, tam z Piotrkiem Kołodziejczyk, Kołodziejczyk, tam z dwoma innymi jeszcze, to były bardziej zabawy, no na ciężkie sparingi nie było czasu.
szesnastego luty będziesz boksował w Pionkach. Z kim będziesz boksował, na jakim dystansie?
E, to miał być teraz obecnie e, Dominik Amery, ale myślę, że się zmieni na lepszego przeciwnika, bo no stwierdziłem, że też z trenerem, że trzeba coś trochę zmienić i będzie mocniejszy przeciwnik.
Czyli co, teraz wracasz do Olsztyna i ostre przygotowania do gali w Pionkach?
E, tak, no teraz najpierw te dwa dni z rodziną troszkę posiedzieć, już od poniedziałku zaczynamy ostro, że już naprawdę tam, żeby na ten dystans sześć albo osiem rund, jeszcze nie jesteśmy pewni, żeby się pokazać naprawdę z najlepszej strony.
Jesteśmy po meczu Polska-Meksyk. Polacy się zrewanżowali, wygrali z Meksykiem. Twój komentarz do tych wszystkich pojedynków, jak, jak ci się podobało?
Nie no, pierwszy raz widzę to na żywo galę W S B. No podobało mi się, no bo to tak faj, fajna atmosfera, bo to naprawdę inny kraj przyjeżdża do nas, albo my do innych, do innych i naprawdę fajne uczucia i walki były zacięte, tak? To i myślę, że też słusznie wygraliśmy. Wszystkie walki niestety nie mogłem zobaczyć, bo się rozgrzewałem, ale to, co widziałem, było naprawdę fajne walki.
A właśnie, Przemysław Opalach, siedziałeś sporo w Stanach, jakiś, jakiś czas siedziałeś w Stanach. Wybierasz się jeszcze za ocean, czy już jeśli chodzi o Amerykę, to jest temat zamknięty?
Co znaczy zamknięty, no na razie nic nie skreślam, tylko że no, no zajmuję się teraz naszym moim klubem, swoją y, przyszłość bokserską w Polsce i Za granicę europejskich, bo to jest bliżej i ja mam dwoje dzieci, żonę i to nie jest tak łatwo zostawić dzieci w domu i tylko przez Skype'a i to jeszcze ta różnica czasu. Dlatego myślę, że ciężko będzie, jak już to można na jakąś dobrą walkę, co bardzo chętnie bym pojechał i zobaczymy, jak coś będzie, to myślę, że na tydzień, góra dwa bym pojechał.
Czyli co, jak powiesisz rękawice na kołku, to co, trenerka?
Zobaczymy. No, na razie też się zajmuję trenerką młodych amatorów i zobaczymy, jak to dalej będzie, co będzie. Tak szczerze mówiąc, ja nie wiem nawet, co jutro będę robił. <laughs> Dlatego no, bym chciał, bardzo chciał, nawet też szukam doświadczenia wszędzie. Jeżdżę gdzieś tam, gdzie Piotrek Wilczewski coś robi, w Stanach dużo się nauczyłem i próbuję to dla naszej młodzieży u nas w Olszynie przekazać.
A jakie plany na dwa tysiące trzynasty rok?
Dużo walk, dużo i atrakcyjnych walk, co naprawdę, żeby dobre pojedynki stoczyć, nie tylko ten rekord nabić. No teraz to tak wypadło, to nie, nie z mojej winy teraz, że i to jest za krótki okres, czas przygotowania był, żeby tutaj mieć jakiegoś lepszego przeciwnika, co to mi nawet w trzeciej rundzie sam sobie udowodniłem, że miałem rację. I teraz już lepsze walki, już tak jak mówię, już szesnastego myślę, za tydzień będę już wiedział dokładnie przeciwnika i myślę, że ludziom się to spodoba.